Model ten jest tradycyjnie popularny na rynku ukraińskim, a popyt na niego na rynku wtórnym jest bardzo duży, mimo że samochód nie jest produkowany od dłuższego czasu. Myślicie, że chodzi o niespotykaną dotąd niezawodność klasy E z tyłu w dwieście jedenaście? Nypy mecie, nypy mecie. Samochody Mercedes-Benz są uwielbiane nie tylko na Ukrainie, nasi rodacy dosłownie podnieśli ich do rangi idoli. Co więcej, to właśnie modele klasy E uznawane są za złoty środek Mercedesa. Są optymalne pod względem wielkości i przestronne, wygodne i prestiżowe, a także zapewniają doskonałą jakość jazdy i obsługę. Dlatego klasa E charakteryzuje się dużą płynnością na rynku samochodów używanych. Samochód produkowany był jako sedan i kombi, który tradycyjnie pojawił się rok później niż sedan. Układ Mercedes-Benz klasy E jest klasyczny. Silnik umieszczono wzdłużnie z przodu, a koła napędowe z tyłu. Istnieją również modyfikacje napędu na wszystkie koła. Początkowo gama silników benzynowych obejmowała kompresor jeden i osiem dziesiątych litrowy cztery, sto sześćdziesiąt trzy kilometry, dwa V sześć o pojemności dwa i sześć dziesiątych litra sto siedemdziesiąt siedem kilometrów i trzy i dwie dziesiąte litra dwieście dwadzieścia cztery kilometry, a także parę W O D osiem do pięciu litrów trzysta sześć kilometrów i pięć i cztery dziesiąte litra A M G czterysta siedemdziesiąt sześć kilometrów ze sprężarką. Turbodiesle reprezentowane były przez dwa czterycylindrowe silniki o pojemności dwa i jedna dziesiąta litra, sto dwadzieścia dwa i sto pięćdziesiąt kilometrów, rzędowe pięć i sześć cylindrowe jednostki o pojemności odpowiednio dwa i siedem dziesiątych litra, sto siedemdziesiąt siedem kilometrów i trzy i dwie dziesiąte litra, dwieście cztery mocy. Jako cztery i zero dziesiątych litrowy silnik V osiem o mocy dwustu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Po zmianie stylizacji w dwa tysiące szóstym roku gama silników uległa dość poważnym zmianom. Skrzynie biegów to sześciobiegowa manualna oraz pięć i siedem biegowa skrzynia automatyczna. Te ostatnie montowane są w najmocniejszych wersjach klasy E od dwa tysiące czwartego roku. Ale ze skrzynią czterech matic połączono tylko pięćbiegową automatyczną skrzynię biegów. O wyposażenie używanego Mercedesa-Benz klasy E nie trzeba się zbytnio martwić, początkowo jest on bardzo bogato wyposażony. Standardowa wersja Classic zawierała A B S z asystentem hamowania, kontrolę trakcji i systemy przeciwpoślizgowe, sześć poduszek powietrznych, akcesoria elektryczne, podgrzewane szyby i lusterka, regulacja wysokości siedzenia, światła przeciwmgielne, felgi aluminiowe, komputer pokładowy, klimatyzację i system audio. W wersji Elegance samochód został wykończony drewnem orzechowym, a kierownica i dźwignia zmiany biegów zostały pokryte skórą.
Opcja Avantgarde dodała do listy podstawowego wyposażenia skórzaną tapicerkę i spryskiwacze reflektorów ksenonowych. W klasie E zainstalowano kilkanaście jednostek napędowych, wśród których była w przybliżeniu równa liczba silników benzynowych i turbodiesel. Wszystkie silniki wyposażone są w metalowy łańcuch w napędzie mechanizmu dystrybucji gazu i teoretycznie powinien on służyć wiecznie. Ale w przypadku silników sprężarkowych o pojemności jednego i osiem dziesiątych litra łańcuch był rozciągnięty już na od sześćdziesięciu tysięcy do dziewięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Wymiana cztery tysiące hrywien. Po setkach zawory w prowadnicach zwykle kwaśnieją. Silniki wymagają również terminowej wymiany filtra powietrza, co najmniej co trzydzieści tysięcy kilometrów. W benzynowych silnikach V sześć o pojemności dwa i sześć dziesiątych i trzy i dwa dziesiątych litra układ wentylacji skrzyni korbowej okresowo ulega koksowaniu, a amortyzator koła pasowego wału korbowego ulega rozwarstwieniu. Są to silniki z trzema zaworami i dwiema świecami zapłonowymi na cylinder, a świece zapłonowe z elektrodami platynowymi w naszych warunkach wymieniane są co czterdzieści tysięcy kilometrów. Jeśli jeździsz przez długi czas z wadliwymi, będziesz musiał wymienić nie tylko czujniki tlenu, ale także konwerter, a to jest kosztowne. Wtryskiwacze też nie lubią paliwa niskiej jakości, trzeba je okresowo czyścić. Przy każdej konserwacji należy sprawdzić blok przepustnicy i w razie potrzeby umyć. Jeśli rozruch zimnego silnika jest utrudniony, a zużycie paliwa gwałtownie wzrosło, najprawdopodobniej konieczna będzie wymiana zespołu. dwadzieścia cztery zaworowe silniki V sześć serii M dwieście siedemdziesiąt dwa o pojemności dwa i pięć dziesiątych litra, trzy i zero dziesiątych litra i trzy i pięć dziesiątych litra są bardziej kapryśne. Zagrożone są jednostki sterujące, czujniki położenia wałka rozrządu i klapy kolektora dolotowego. Ale głównym problemem jest to, że zużywają się zęby koła zębatego wałka wyrównoważającego, dlatego mechanizm regulacji rozrządu zaworowego zaczyna działać nieprawidłowo. Naprawy są bardzo drogie. Mercedes-Benz klasy E z manualną skrzynią biegów jest bardzo trudny do znalezienia. Znacznie częściej spotyka się go w automatach pięć lub siedem pasmowych. Nawiasem mówiąc, młodsza automatyczna skrzynia biegów wyróżnia się wieloma drobnymi defektami. Może to zostać zniszczone przez środek zapobiegający zamarzaniu, który dostanie się do środka przez nieszczelną chłodnicę, która ma wspólny obwód z układem chłodzenia. Z wiekiem pudełko zaczyna przeciekać przez uszczelki i uszczelki, jednak wyciek oleju przez złącze elektryczne sterownika skrzyni biegów jest szczególnie typowy. W zawieszeniu w pierwszej kolejności wymienione zostaną ciche bloki tylnych wahaczy krótkich, które wytrzymują średnio sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Rozpórki stabilizatora wytrzymują od pięćdziesięciu tysięcy do dziewięćdziesięciu tysięcy kilometrów, podobnie jak przeguby kulowe. Końcówki drążków kierowniczych rzadko wymienia się wcześniej niż po sto tysięcy kilometrów.
Amortyzatory wytrzymują mniej więcej tyle samo. Przednie wymienia się razem z łożyskiem górnego wspornika amortyzatora, gdyż przy demontażu trudno go nie uszkodzić. Z biegiem czasu olej zaczyna z nich wyciekać przez uszczelki i uszczelki. Należy również przygotować się na zwiększone zużycie oleju silnikowego przez pierścienie tłokowe i uszczelnienia trzonków zaworów. We wszystkich silnikach łańcuch rozrządu rozciąga się o dwieście tysięcy kilometrów. Częściej w przypadku silników o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra. Jednocześnie istnieje powód, aby zaktualizować pasek wielorowkowy napędu wraz z napinaczem i tylnym mocowaniem silnika. Pięciobiegowa automatyczna skrzynia biegów jest trwała. Zdarzają się przypadki, że wytrzymała do trzystu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Najbardziej znaną wadą jest wyciek oleju przez złącze elektryczne jednostki sterującej. To samo jest jednak możliwe dzięki przednim i tylnym uszczelkom olejowym. Nawiasem mówiąc, siedmiobiegowa nie jest dużo bardziej niezawodna. W przekładni z napędem na wszystkie koła po sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów łańcuch skrzyni rozdzielczej zostaje przedłużony. Tezja. Standardowe podwozie, z konwencjonalnymi sprężynami i amortyzatorami, nie zniszczy cię podczas pracy. Większość części można kupić w wersjach nieoryginalnych, ale służą one dość długo. Przeguby kulowe, łożyska piasty i przedniego amortyzatora, amortyzatory wytrzymują znacznie dłużej niż setki. W tylnym zawieszeniu pierwsze wymiany będą wymagane po od pięćdziesięciu tysięcy do osiemdziesięciu tysięcy kilometrów, kiedy wymieniane są kolumny stabilizatora. Amortyzatory wytrzymują ponad sto tysięcy kilometrów, a zawieszenie pneumatyczne Airmatic D C jest bardzo drogie w utrzymaniu, a jego żywotność w dużym stopniu zależy od warunków pracy. Mercedes-Benz klasy E jest bardzo odporny na korozję. Nawet na starych egzemplarzach, oczywiście z wyjątkiem awaryjnych, zwykle nie ma rdzy. Aby zmniejszyć masę, przednie błotniki, panel, maska i pokrywa bagażnika zostały wykonane ze stopu aluminium. Dlatego ich naprawa przy obowiązkowym zastosowaniu spawania argonem jest dość droga.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.